Afera na sześćset milionów złotych, co się stało? W połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku media ujawniły ogromną aferę dotyczącą produkcji i dystrybucji nielegalnych papierosów w Polsce. Proceder oszacowano na około sześćset milionów złotych strat dla Skarbu Państwa. Struktura grupy i jej działania. Grupa działała co najmniej od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i zorganizowała sieć produkcji i dystrybucji nielegalnych wyrobów tytoniowych. Na jej czele znajdowali się między innymi zastępca naczelnika Kujawsko-Pomorski Urząd Celno-Skarbowy, który przechodził od współpracy do faktycznego uczestnictwa, oficer Zarządu Centralne Biuro Śledcze Policji, C B S P, w Łodzi, który razem z emerytowanym funkcjonariuszem tego wydziału pomagał grupie w unikaniu kontroli i działaniach służb. Fabryki były usytuowane w odległych lokalizacjach, jedna z nich została odkryta w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego w Ożarowice, niedaleko lotniska Katowice-Pyrzowice. Członkowie grupy byli zatrudniani jak pracownicy firmy, mieli stałe pensje, a nadzór i logistyka działały na poziomie przypominającym normalny biznes. Towar sprzedawano hurtowo, przez busy i tiry, nie tylko w Polsce, lecz także do Niemiec, Czech i Holandii. Jak dochodziło do strat? Z uwagi na brak akcyzy i legalnych znaków skarbowych papierosy trafiały na rynek taniej, co pozwalało grupie osiągać wysokie zyski. Szacuje się, że dzięki wsparciu osób z urzędu lub służb, produkcja i sprzedaż toczyły się bez większej przeszkody. W wyniku działań grupy Skarb Państwa stracił około sześćset milionów złotych. Przyczyny i tło zjawiska. Wysokie podatki i akcyza. Jednym z głównych czynników napędzających czarny rynek papierosów jest wysoka akcyza oraz rosnące ceny legalnych wyrobów tytoniowych. Wyższa cena przekłada się na większą atrakcyjność nielegalnych papierosów. Słabości w nadzorze i korupcja. Przykład tej sprawy pokazuje, iż za organizacją stoi nie tylko przemyt i produkcja, lecz również wsparcie osób z urzędów oraz służb, co znacząco obniża ryzyko wykrycia działań przestępczych. Globalny i regionalny charakter handlu. Nielegalne papierosy były dystrybuowane także poza Polską, co wskazuje, że chodziło o biznes międzynarodowy. Dzięki temu skala była znaczna, a zyski bardzo wysokie. Skutki dla państwa i społeczeństwa. Budżet państwa. Straty budżetowe sięgają setek milionów złotych, w tym przypadku właśnie około sześciuset milionów złotych. To środki, które mogłyby pójść na usługi publiczne, zdrowie, edukację, infrastrukturę.
Zdrowie i rynek. Nielegalne papierosy często nie spełniają standardów, mogą być gorszej jakości lub nieznanego pochodzenia. Rynek taki podkopuje działanie legalnych producentów, uczciwej konkurencji. Zaufanie do instytucji. Fakt, że w procederze uczestniczyli urzędnicy i funkcjonariusze służb, podważa zaufanie społeczne do organów państwowych. Tego typu skandale budują obraz państwa słabego wobec zorganizowanej przestępczości. Co dalej? Możliwości przeciwdziałania. Zacieśnienie kontroli nad akcyzą i lepsze systemy śledzenia wyrobów tytoniowych, na przykład znaków skarbowych, które trudno podrobić. Wzmocnienie nadzoru i zapobieganie korupcji w służbach oraz urzędach odpowiedzialnych za kontrolę wyrobów tytoniowych. Kampanie edukacyjne i polityki cenowe, z jednej strony utrzymywanie legalnych cen w granicach dostępności dla konsumentów, z drugiej tak, by nielegalny rynek nie był zbyt atrakcyjny. Współpraca międzynarodowa, ponieważ handel przekracza granice, niezbędna jest koordynacja z organami w U E i poza nią. Wnioski. Afera na sześćset milionów złotych związana z nielegalnymi papierosami to sygnał ostrzegawczy dla państwa i społeczeństwa. Pokazuje ona, że nawet najprostszy produkt, papierosy, może stać się narzędziem dużej przestępczości, jeśli system kontroli zawiedzie. Kluczem do przeciwdziałania jest połączenie skuteczności służb, uczciwości urzędników, sensownych cen i dobrej regulacji rynku. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.